Nowy rok to nowe początki, dlatego jak co roku zapraszamy mieszkańców do składania wniosków w ramach inicjatywy lokalnej, czyli budżetu, który pozwala mieszkańcom zmieniać swoją okolicę, nasze miasto. W tym roku przeznaczymy dokładnie na ten cel 600 tysięcy złotych. Inicjatywa lokalna, choć zbliżona do budżetu obywatelskiego, odbiega jednak od niego różnymi formalnościami. Po pierwsze, formularze są dostępne przez cały rok. Wszystkie wnioski mogą Państwo odnaleźć na stronie legionowo.pl w zakładce Inicjatywy lokalne. Gdyby była potrzebna pomoc, oczywiście urzędnicy służą Państwu pomocą. Można się z nami skontaktować telefonicznie pod numerem telefonu 22 766 40 77. Sam wniosek składa się bezpośrednio na kancelarię Urzędu Miasta Legionowo i jest rozpatrywany później zarówno formalnie, jak i merytorycznie w Urzędzie Miasta Legionowo. Natomiast rekomendacje w sprawie wniosków wydaje zespół do spraw inicjatyw lokalnych, który przedkłada swoją ocenę prezydentowi miasta. Natomiast prezydent miasta Legionowo następnie akceptuje bądź nie wskazany wniosek. Inicjatywa lokalna wymaga wkładu własnego właśnie od państwa. 85% inicjatywy może zostać zrealizowana przez Urząd Miasta, natomiast 15% to wkład własny pomysłodawcy. Dlatego też zgłaszając się do nas z tym wnioskiem, należy wcześniej przemyśleć po prostu koncepcję swojego pomysłu, skonsultować najlepiej ze swoimi znajomymi, gdzie on by mógł zostać zrealizowany oraz to, w jaki sposób my możemy włożyć swój czas, pieniądze, koncepcję albo swoje umiejętności w realizację właśnie niego. Dlatego też zapraszamy do składania wniosków na inicjatywę lokalną i mamy nadzieję, że pojawi się ich co najmniej tyle, co w latach ubiegłych.